Co to znaczy skupić się na teraźniejszości postrzeganej zmysłowo i jakie są tego efekty? Oznacza to, że jest się coraz bardziej świadomych danych pochodzących od zmysłów. Prawdziwą świadomość zmysłową praktykuje tak niewiele osób, że czasem naucza się jej jako techniki medytacyjnej. Choć istnieją ludzie, którzy zupełnie nieświadomie robią to tak doskonale, że nawet nie starają się o to, wywierają ogromny wpływ na innych w otoczeniu. Efekty pozwalają, efekty pojawiają się jako rezultat zasady trzeciej. Energia podąża za uwagą. Kiedy będziesz zwracał coraz większą uwagę na dane pochodzące od własnych zmysłów, to zapewne przejdziesz całą drogę od powyższej ostrości zmysłów przez odprężenie, świadomość przepływu energii w tobie i wokół ciebie, świadomość, że w otoczeniu dzieje się więcej niż zwykle dostrzegałeś, aż zaczniesz coraz wyraźniej sobie uzmysławiać, że rzeczywistość fizyczna ma właściwości snu, a ty w tym śnie zyskujesz coraz jaśniejszą świadomość. Niektóre z tych zjawisk być może przerażą cię swoją obcością, zaś inne spowodują, że poczujesz nagły przypływ radości. Z drugiej strony działanie bez entuzjazmu zapewne jedynie cię znudzi. Przejaw szamańskiego rozumienia tej praktyki zawiera się w znaczeniach hawajskiego słowa na określenie tej praktyki, czyli ano i jego wariantu ano. Chwila obecna, ziarno, podobieństwo, spokój, podziw święty, uświęcony, intensywny ogień. E plus no. A plus no. <coughs> Ano. Badanie chwili obecnej. Gdziekolwiek jesteś, uświadom sobie barwy w swoim otoczeniu. Biele, czerwienie, pomarańcze, żółcie, zielenie, błękity, fiolety i czernie. Potem popatrz na wszystkie dostrzegalne linie proste i krzywe, na kształty przedmiotów i odstępy między nimi. Następnie wsłuchaj się we wszystkie dźwięki dochodzące ze wszystkich stron. Potem poczuj położenie własnych rąk i stóp, ciała jako całość.
Wrażenia pochodzące od ubrania i wszystkiego, czego dotykasz. Poczuj ruch ciała przy oddechu oraz w miarę możliwości energię w sobie i dookoła. Na koniec, jeśli chcesz, włącz inne zmysły, jak smak i powonienie. I niech twoja uwaga wędruje pomiędzy wszystkimi zmysłami w poszukiwaniu coraz większej świadomości każdego z nich. Rób to tak długo, jak chcesz, w trakcie dowolnego zajęcia i sam zdecyduj, czy warto to ciągnąć. Po prostu pamiętaj, że ten rodzaj skupienia jest umiejętnością, która może rozwijać. Chwila obecna to bardzo bogate pole dla doświadczeń i przygód. Zasada piąta Aloha. Kochać to być szczęśliwym z... Pozwolicie, że wezmę łyczek kawy. Kochać to słowo, którego wiele osób dobrze nie rozumie, ponieważ jego znaczenie językowe zrobiło się dość męte, mętne. Używa się go do określenia przyjemności. Kocham jeść lody, pożądania seksualnego, chcę się z nią kochać. Jako miary tego, na ile komuś na nas zależy. Jeżeli mnie kochasz, zrobisz, czego chcę. Oraz do wyrażenia potrzeby związanej z uzależnieniem. Umrę, jeżeli mnie nie pokochasz. We współczesnych piosenkach i powieściach objawy miłości przypominają objawy niedoboru witamin. Bezsenność, zaburzenia żołądkowe, brak apetytu, nogi jak z waty, palpitacje serca, zawroty głowy, pocenie się rąk, gorączka i dreszcze i tak dalej. W języku hawajskim znaczenie słowa kochać jest bardzo czytelne i dostarcza użytecznych wskazówek dotyczących kochania i bycia kochanym. Słowem tym jest aloha. Rdzeń alo oznacza być z kimś, dzielić przeżycia tu i teraz. Rdzeń oha znaczy tkliwość, radość.
Dlatego w pełnym przekładzie słowa aloha okazuje się, że kochać to być szczęśliwym z. Znaczy to, że miłość istnieje w takim stopniu, w jakim jesteś szczęśliwy z obiektem swojej miłości. W dowolnym związku z osobą, miejscem czy przedmiotem składnik, który uszczęśliwia, pochodzi od miłości, zaś składnik, który unieszczęśliwia, pochodzi od strachu, gniewu i zwątpienia. Dłonie nie pocą się z miłości, pocą się ze strachu. Nie doświadczysz urazy z powodu bycia zakochanym. Urazy pochodzą od gniewu. Tym, co otrzymujesz dzięki byciu zakochanym, jest szczęście, zaś jego intensywność zależy od tego, jak głęboko kochasz. Kochać głęboko oznacza być głęboko związanym, a głębokość i czystość związku rośnie w miarę usuwania strachu, gniewu i wątpliwości. Wniosek. Miłość rośnie, gdy maleją osądy. Brałem kiedyś udział w warsztatach pod nazwą Aktualizacje, znanych, znanych też jako terapia szokowa sercem, które składały się głównie z kilku ćwiczeń medytacyjnych i mnóstwa osobistych kontaktów. W połowie drugiego dnia miłość i tkliwość między nami zaczynała gęstnieć. Zaś dnia trzeciego była to już setka zakochanych ludzi. Organizator warsztatów był na tyle uczciwy, by przyznać, że nikt nie starał się tego celowo wywołać. Nikt nawet nie wiedział, jak do tego doszło. Po prostu stało się. Jednakże kiedy wiemy, jak działa miłość, bardzo łatwo rzecz zrozumieć. Zgromadziło się stu obcych sobie ludzi, bez żadnych oczekiwań czy opowieści innych niż te, którymi postanowili się podzielić. Zaś dzieląc się, otrzymywali uznanie i wsparcie, pozbawione krytyki czy osądu. Strach, gniew i wątpliwości były nieobecne. Obecna więc była miłość. Prawdę mówiąc, miłość zawsze jest obecna. Po prostu strach, gniew i wątpliwości ją przesłaniają. Strach, gniew i wątpliwości wywołują negatywną krytykę. <coughs> i osądy, co powoduje oddzielenie, które osłabia miłość. Krytykowanie zabija związki. Pochwała natomiast buduje je i odbudowuje. Ponieważ pochwała to działanie miłości, bycia z kimś szczęśliwym, miłości oczyszczającej i wzmacniającej związki. Zgodnie z zasadą trzecią, wyrażając pochwałę, wzmacniasz dobro, które chwalisz, ono zaś rozszerza się i rośnie. Kiedy krytykujesz, wzmacniasz zło, które ci się nie podoba i ono także rozszerza się i rośnie. Nowy związek zwykle jest pełen, pełen radości, szczęścia i podniecenia z powodu początkowej skłonności do zauważania i rozmyślania o tym, co w nas dobre. Kiedy dopuści się, żeby ujawniły się wątpliwości na temat samego siebie, drugiej strony lub związku jako takiego, wtedy pojawia się skłonność do krytykowania dostrzeżonych lub urojonych wad i braków. Jeżeli dzieje się to szybko i otwarcie, związek trwa krótko. Jeśli dzieje się to powoli i podstępnie, związek jest długotrwały i nieszczęśliwy, a rozsypuje się wtedy, gdy któraś ze stron nie może już tego znieść. Mówiąc bez ogródek, taki związek przynosi więcej bólu niż przyjemności. Związek w trakcie rozpadania się z powodu krytyki można uzdrowić i uczynić na nowo szczęśliwym na drodze usunięcia krytyki i wprowadzenia silnych dawek pochwał i komplementów. Jest to łatwiejsze, gdy bierze w tym udział oboje partnerów. Kiedy tylko jedna strona się stara, rzecz jest możliwa, choć trudna. Kluczem do sukcesu jest docenienie tego, co ci się u drugiej strony podoba i zwiększenie tolerancji wobec tego, co ci się nie podoba. Pochwała telepatyczna jest dokładnie tak samo ważna, jak pochwała słowna, a czasem bywa nawet lepszym sposobem, żeby jakoś zacząć. Wniosek. Wszystko jest żywe, świadome i wrażliwe.
Dla szamana świat nie ogranicza się do roślin, zwierząt i ludzi, ponieważ życie rozumie się jako ruch. Pewne rzeczy poruszają się bardzo wolno, jak skały, inne bardzo szybko, jak światło. Dla szamana są to po prostu rozmaite formy życia. Ponadto opierając się na zasadzie drugiej, skoro źródło życia jest nieskończone i źródło to jest świadome samego siebie, w takim razie wszystko musi być świadome siebie, a tym samym do pewnego stopnia wrażliwe na to, co się dzieje w otoczeniu. Dlatego szaman, zwłaszcza szaman łowca przygód, stara się postępować z szacunkiem wobec wszystkiego. Można by to uważać po prostu za sympatyczną osobliwość, gdyby nie fakt, że ma to bardzo praktyczny cel. Twoje Q jest żywe, świadome i wrażliwe. Kiedy krytykujesz samego siebie, twoje Q czuje się zaatakowane i próbuje się bronić przez napinanie mięśni, co powoduje stres i powstrzymuje świadomość, pamięć i przepływ energii, czyniąc się, cię słabym i bardziej podatnym na choroby i wypadki. Nie spowoduje tego jedna mała krytyczna uwaga, ale nawet krytykowania samego siebie. Już tak. Poczucie własnej wartości działa przeciwnie. Odpręża mięśnie, zwiększa świadomość, przepływ energii i siłę. Otwiera pamięć, umiejętności i powoduje, że czujesz się lepiej. Kiedy krytykujesz lub chwalisz jakiś fragment świata wokół ciebie, zachodzą trzy rzeczy. Po pierwsze, zgodnie z zasadą drugą, twoje Q nie odróżnia ciebie od twojego snu. Zatem niezależnie od tego, czy krytykujesz jakąś osobę, deszczowy dzień, samochód czy rząd, twoje Q bierze to na siebie i w ciele powstaje napięcie. Kiedy zaś chwalisz którąś z tych rzeczy, twoje Q dziękuje i ciało się odpręża. Po drugie, zgodnie z zasadą trzecią, wszelkie cechy czy stany, na których się skupiasz, mają skłonność do wzmacniania się proporcjonalnie do, do wrażliwości danego przedmiotu.
Jeżeli krytykujesz kogoś, kto ceni sobie twoją opinię, to twoja ocena, choćby dokonana w najlepszej wierze, będzie miała wpływ na wzmocnienie zachowania, które skrytykowałeś. Jeśli to zachowanie się polepszy, stanie się tak pomimo naszej krytyki, nie zaś dzięki niej. Gdy jednak ktoś ma w nosie twoją opinię, wtedy twoja krytyka praktycznie na niego nie wpłynie. Natomiast i tak zadziała negatywnie na ciebie. Natomiast niezależnie od tego, czy drugiego człowieka obchodzi twoja opinia, czy nie, chwalenie go pomaga wzmacniać to, co dobrego ci się u niego podoba. <clears throat> Przepraszam. Ponieważ Q zawsze jakoś reaguje na miłość. Na podobnej zasadzie, jeżeli będziesz narzekał na deszcz, on zrobi to, czego nie chcesz. A gdy go pochwalisz, popada tyle, ile trzeba. Jeżeli będziesz krytykował swój samochód, będzie miał tendencję do częstszych awarii. A gdy będziesz go chwalił, będzie miał skłonność do lepszego działania. Gdy zaś już będziesz, będzie musiał się zepsuć, nie sprawi ci kłopotu. A także zauważ, że im bardziej krytykujesz działania rządu, które ci się nie podobają, tym większą rząd ma tendencję do mnożenia takich działań. Zaś im więcej chwalisz to, co ci się podoba, tym więcej następuje takich właśnie działań. Po trzecie, zgodnie z zasadą piątą, każda krytyka zwiększa twoje oddzielenie od krytykowanego przedmiotu i, zna- i zmniejsza jego rozumienie, aż dojdzie do tego, że będziesz reagował na jakiś samodzielnie stworzony wtórny świat, który zapewne już wcale nie jest podobny do oryginału. Każda natomiast pochwała zbliża cię coraz bardziej i zwiększa świadomość tego, co chwalisz. Tym samym na wiele sposobów wzbogaca twój rozwój. Istotna jest kwestia, co zrobić, kiedy ktoś cię krytykuje. Istnieje wiele dobrych nauk w tej sprawie, więc przedstawiam tu jedną z nich, wprowadzoną bezpośrednio z omawianej teraz zasady. Przykład, którym się posłużę, jest skrajny, ale jego zastosowanie będzie jasne.
Na dawnych Hawajach powszechna była wiara w moc słów, więc często obawiano się klątwy, która jest po prostu krytyką w postaci groźby. Strach znikał także dzięki wierze w moc słów, gdy ludzie kontaktowali się z szamanami. <coughs> Nauka szamańska powiadała, że moc klątwy można unieszkodliwić i zrównoważyć mocą błogosławieństwa, które jest po prostu dobrym życzeniem sformułowanym jako wyraz nadziei. Gdyby zatem jakiś wściekły człowiek powiedział rolnikowi: oby twoje zboże zgniło i zmarniało. Rolnik ten spojrzałby z czułością na swoje pole i powiedział: oby moje zboże dojrzało i wydało obfity plon. Skutek klątwy byłby zerowy, zaś zboże otrzymałoby niezwykły zastrzyk energii. Zastosowanie tego samego wobec siebie oznacza po prostu, że zawsze, kiedy ktoś cię skrytykuje, pochwal sam siebie na głos lub w myśli, a krytyka nie wpłynie na ciebie, o ile się jej nie przestraszysz.